Doskonałość Lexusa ma wiele wymiarów. Wyrafinowany design, zachwycający komfort, przyjemność prowadzenia, imponujące technologie. A teraz doskonała jest także wyprzedaż rocznika. To najlepszy moment, aby zostać posiadaczem Lexusa w cenie już od 133 800 zł. Dostępność limitowana. Lexus elitarny w każdym wymiarze.
Najczęściej wybierany szampon wśród Polek? Elseve Hyaluron Plump. Formuła z kwasem hialuronowym zapewnia 10 razy więcej nawilżenia przez 72 godziny. Wypróbuj szampon numer 1 w Polsce. Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris.
Chcę urlop na regenerację.
Regenerację?
Wątroba się odzywa? Daj jej Hepatil, który zawiera nie tylko ważny składnik fosfolipidów, ale też dwa aminokwasy obecne w wątrobie. Hepatil, gdy wątroba się odzywa.
Kiedy kogoś kochasz, każdy jego ból staje się twoim bólem. I chcesz zrobić wszystko, żeby było lepiej. W walce z bólem troska jest naszą siłą. Dlatego leczmy ból z troską, przynosząc ulgę bez nadmiernego ryzyka. Jak APAP. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Troska jest naszą siłą.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po 7 dniach. Artresan Effect. Twój ruch. Wypróbuj też nowość Artresan Move w formie żelek z kolagenem i witaminami, po które sięgasz kiedy chcesz.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki.
Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
3 miesiące temu zgłosiła się do mnie Ola z problemem słabych włosów i zwiotczałej skóry. Potrzebowała radykalnej metamorfozy. Dlatego poleciłam jej Skrzypowitę 40+, bo jej skuteczność sprawdziłam na własnej skórze. Skrzypowita to idealny wybór dla kobiet po 40 roku życia. Zawiera skoncentrowane ekstrakty roślinne, silne antyoksydanty i kolagen. Efekt? Po 3 miesiącach stosowania włosy są wyraźnie mocniejsze i gęstsze, a skóra gładsza i bardziej promienna. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Okazało się, że mam problemy z wątrobą, a nie nadużywam alkoholu i dobrze się odżywiam.
Niemal co trzeci Polak ma stłuszczenie wątroby, co może prowadzić do zapalenia. OptiHepan to pierwszy taki lek dostępny bez recepty z najwyższą dawką ornityny. OptiHepan usuwa toksyny, poprawia funkcję wątroby i jest skuteczny w różnych jej schorzeniach.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Hej! Na rowerach w taką pogodę?
Dla nas nie ma złej pogody. Jest tylko dobra odporność, bo wszyscy bierzemy Iskial.
Iskial Immunomax to wysokie porcje cennego oleju z wątroby rekina i witaminy D3. Iskial buduje odporność od wewnątrz.
Remont w trakcie, a nagle łapie cię ból pleców? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Szybko działa dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Ucz się i baw z TVP ABC. W najnowszym numerze. Tajemnica znikających książek w Literkowie. W prezencie pluszowy ogrzewacz do rąk, jurajskie jajo lub świetlna kostka plus niespodzianka.
Volvo XC60 Black Edition z ratą już od 1000 zł netto miesięcznie. Komfort, bezpieczeństwo, osiągi. Volvo XC60 Black Edition. Zapraszamy do autoryzowanych dealerów Volvo.
Wybierz Nurofen, gdy dopadnie cię nagły ból i sięgnij po naszą najszybszą kapsułkę, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak smakują chwile wolnego? Czasem jak spacer pod Giewontem. Naszym kultowym oscypkiem. Nowe chipsy Przysnacki. Smak wyjątkowych miejsc zawsze przy tobie.
Hej Ikea, a co na śniadanie?
Jajecznicę! Sadzone. Ale ja chciałam sadzone.
IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Dania Frosty. Wiemy, co robić, by były pyszne. Naturalne składniki, bez dodatków do żywności. A ty wiesz, co z nimi zrobić?
Na patelni gotowe.
Dania Frosty jest pysznie. Frosta. Smaczna i prosta.
Każde pranie niszczy twoje ubranie. By to powstrzymać, stworzono Woolite Keratin Therapy. Z aktywną formułą, która tworzy barierę powstrzymującą niszczące siły tarcia. Woolite Keratin Therapy. Czyste pranie bez zniszczeń. O.
Misja Złap super okazję. Coca-Cola, Fanta lub Sprite 6,19 za sztukę przy zakupie dwóch, a kawa ziarnista Jacobs tylko 65,99 za opakowanie. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Dokucza ci kręgosłup? Wraz z wiekiem twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać. Teraz dostępny w opakowaniu promocyjnym.
Super ceny Aldi. W tym tygodniu pomidory malinowe aż 40% taniej i mięso mielone z szynki jedynie złoty 99 za co drugie opakowanie. A kawa Dallmayr kilogram tylko 49,99 przy zakupie dwóch.
Dziś wieczorem w TVP Kultura o 20:00 Zabójczy widok. O 22:20 w samo południe, a 30 minut po północy Freddie Mercury, Wielki Mistyfikator. Do zobaczenia w TVP Kultura. W Teatrze Telewizji.
Że jesteście śrubkami kolosalnej machiny państwowej pracującej dla celów wyższych.
Przecież urzędnik państwowy w takiej kopercie ośmiesza swoje stanowisko. Dlaczego mi dokuczacie? Przecież wam nic złego nie zrobiłem.
Przecież to brat wasz, człowiek.
Bronisław Pawlik, Mariusz Dmochowski, Wojciech Pokora i Piotr Fronczewski w spektaklu Płaszcz we wtorek o 20:00 w TVP Kultura.
Idealnie puszysty rogalik i aż trzy warstwy delikatnej czekolady Milka. Czekoladowo, czekoladowo, czekoladowy. Potrójna przyjemność, potrójna delikatność. Milka Choco Croissant.
Ważny moment, a ty w toalecie. Stoperan leczy biegunkę już od pierwszej dawki.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Stoperan. Zmień perspektywę.
Od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Ptasie mleczko 10,99 za opakowanie przy zakupie dwóch. Sery żółte w plastrach Pilos 300 gramów za pół ceny przy zakupie dwóch. A tylko w poniedziałek karkówka wieprzowa rzeźnik 9,99 za kilogram.
Lidl, to się opłaca.
Wybierz Nurofen, gdy dopadnie cię nagły ból i sięgnij po naszą najszybszą kapsułkę, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
3 miesiące temu zgłosiła się do mnie Ola z problemem słabych włosów i zwiotczałej skóry. Potrzebowała radykalnej metamorfozy. Dlatego poleciłam jej Skrzypowite 40+, Bo jej skuteczność sprawdziłam na własnej skórze. Skrzypowita to idealny wybór dla kobiet po 40 roku życia. Zawiera skoncentrowane ekstrakty roślinne, silne antyoksydanty i kolagen. Efekt? Po 3 miesiącach stosowania włosy są wyraźnie mocniejsze i gęstsze, a skóra gładsza i bardziej promienna. Skrzypowita. Jesteś piękna.
Kiedy kogoś kochasz, każdy jego ból staje się twoim bólem. I chcesz zrobić wszystko, żeby było lepiej. W walce z bólem troska jest naszą siłą. Dlatego leczmy ból z troską, przynosząc ulgę bez nadmiernego ryzyka. Jak APAP, to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Troska jest naszą siłą.
Milka. Delikatność smakuje lepiej po sąsiedzku.
Coraz częściej mam problem z czytaniem nawet dużej czcionki.
Obraz jest niewyraźny, oczy zachodzą mgłą, prowadzenie samochodu też bywa uciążliwe.
To nie mgła. To mogą być pierwsze objawy mętniejącej soczewki, które nasilają się wraz z wiekiem.
Stosuj Vedixin Zmętnienie. Specjalistyczne krople do oczu, które ograniczają powstawanie zmętnień soczewki. A na zespół suchego oka Vedixin Intense. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Dokucza ci kręgosłup? Wraz z wiekiem twoje kości są mniej wytrzymałe. Spada mineralizacja i gęstość kości, co naraża je na kontuzję i osteoporozę. Dlatego chroń swoje kości i stosuj Molekin Osteo. Molekin Osteo zawiera wysoką dawkę niezbędnego dla kości wapnia, ale również witaminy D i K, które wspierają jego wchłanianie. To tak zwany trójkąt dla mocnych kości. Molekin Osteo. Nie daj się złamać. Teraz dostępny w opakowaniu promocyjnym.
Ważny dzień dla Twoich bliskich, ale przez ból wszystko wypada Ci z rąk? Wypróbuj Dolgit, ten żółty krem z apteki. Krem Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Szybko działa dokładnie w miejscu bólu. Dolgit, twój ekspert od bólu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Krem Dolgit dostępny również w opakowaniu ekonomicznym.
Codzienność bywa nudna? Złap 7 Days, który pomoże Ci wygryźć rutynę. Pyszne nadzienie kakaowe w puszystym rogaliku. Słodka i pyszna przekąska, która umili Ci chwilę.
7 Days. Wygryź rutynę.
Zupy Frosty. Wiemy, co robić, by były takie pyszne. Wybieramy do nich najlepsze warzywa. A ty wiesz, co z nimi zrobić?
Jeść, bo stygnie.
Zupy Frosty. Jest pysznie. Frosta. Smaczna i prosta.
O.
Misja Złap super okazję. Coca-Cola, Fanta lub Sprite 6,19 za sztukę przy zakupie dwóch, a kawa ziarnista Jacobs tylko 65,99 za opakowanie. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Tylko w kinach.
Mamy ratować SpongeBoba!
SpongeBob będzie potrzebował super drużyny. Pana Kraba, Skalmara i Patryka.
Ja też!
SpongeBob Klątwa Pirata. Tylko w kinach.
Ucz się i baw z TVP ABC. W najnowszym numerze. Tajemnica znikających książek w Literkowie. W prezencie pluszowy ogrzewacz do rąk, jurajskie jajo lub świetlna kostka plus niespodzianka.
Coraz więcej osób ma problemy z wątrobą, a niemal co trzecia ma stłuszczenie. To może prowadzić do zapalenia. Dlatego powstał OptiHepan, pierwszy taki lek dostępny bez recepty z najwyższą dawką ornityny. OptiHepan usuwa toksyny, poprawia funkcję wątroby i jest skuteczny w różnych jej schorzeniach. OptiHepan. Siła leku na wątrobę.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Milka Max. Delektuj się maksymalnym smakiem w każdej kostce.
Najczęściej wybierany szampon wśród Polek? Elseve Hyaluron Plump. Formuła z kwasem hialuronowym zapewnia 10 razy więcej nawilżenia przez 72 godziny. Wypróbuj szampon numer 1 w Polsce. Elseve Hyaluron Plump od L'Oréal Paris.
Super ceny Aldi. W tym tygodniu kawa Lavazza tylko 23,99 za sztukę przy zakupie dwóch. I parówki Dolina Dobra aż 50% taniej. A ser sierpc tylko 2,49 za co drugą sztukę.
Na program zaprasza sponsor Herbapol Wrocław, producent leku na zaparcia Radirex.